Cześć, witam Was na kanale Lolla M S P i dzisiaj nagramy sobie taki odcinek również taki, yy, tak powiem, modowy, nie, nie modowy, taki, no wiecie, że będę robiła ciuchy, a właściwie nie będę ich sama tworzyła, tylko odkupię look od mojej kuzynki Mai, yy, bo tak, yy, ona z-, yy, no, zrobiła takiego artbooka tam, że coś tam o szkole, coś tam, coś tam, a ja właśnie, no właśnie, szkoła już będzie za niedługo, więc no, też mogę w sumie s-, zrobić sobie, y, y, strój uczennicy. Tak, więc, y, teraz odkupię od niej look. Mm, ona ogólnie ma dwa takie, że tak powiem, szkolne looki, bo ma i cheer-, cheerleaderkę oraz ma uczennicę, ale ja odkupię od niej uczennicę, ale tylko sam strój, a włosów nie, włosów nie będę. Mm. Tak, więc kupię ten strój. Y, po prostu zmienię tylko kolory. Y, tak, i usunę to. Włosów to ja mam dużo, więc okej. Więc tak. Y, hmm, jaki by tu dać kolor tego? Czarny nie. To już może być taki... Hmm. O, taki jest ładny. Ten. Ten mi się podoba. I tak, ten w sumie mogę też dać. To jest ten kolor? Tak, to jest ten kolor, ale to jest jakiś taki inny. Tak, pasek mogę w sumie dać. O, biały. O, tak ładnie w sumie. I tak, do tego dam tutaj takie, hop. I do tego dam takie. Już w sumie nie wiem właśnie, czy takie, czy dać jakiś ciemniejszy kolor. Hmm. W ogóle zauważyłam, że strasznie drogie są te balerinki z tymi skarpetami. siedemset pięćdziesiąt Starcoins? Bardzo dużo. Naprawdę. I tak, i wtedy zmienię sobie może on na taki ciemniejszy trochę. Hop, hop.
To zmienię chociaż coś taki bardziej różowy. Nie wiem w sumie pod jaki kolor to podchodzi, ale ładnie to wygląda. Chociaż taki, taki... Nie, w sumie mi się podoba. Ja mam strasznie ciężki wybór z kolorami i naprawdę... Ale chyba ten jest ładny. Tak, chyba ten w sumie może być. I tak, to będzie ogólnie krótki odcinek. To będzie naprawdę krótki odcinek, więc tak, to już kupuję, tak. Dobra, to kupuję, yy, zmienię się teraz. O kurczę, jeszcze nie zmieniłam statusu, ale okej. Teraz zmienię, przynajmniej nie będzie takich lagów, nie będzie. Ja. Okej, akurat. I tak zmienię to, to, okulary mogę mieć. I teraz sobie tak wymyślałam, że właśnie przeważnie do stroju będę miała okulary, chociaż jeszcze dokładnie nie jestem pewna, nic nie obiecuję. Bo właśnie nie wiem, czy na sto procent będę miała, więc nic nie obiecuję, chociaż te okulary tak se pasują. Mm-hmm. Jaki by to dać? Jakaś taka uczennica. Raczej takie nie. Kok. Kok też raczej niezbyt. Takie też niezbyt. Hmm. Chociaż takie, takie... Taki warkoczyk fajny, ładny. Do szkoły spięte włosy trzeba mieć. O, albo taka kita. O, chyba ta... Nie, ta, ta kita. W sumie ładna, podoba mi się. Albo te. Kocham te włosy, to są moje ulubione. O, pozdrawiam Anię dwanaście łamane na dwanaście. Dzisiaj mało osób się wita, nie wiem dlaczego. Mm. Y, bo te włosy dostałam razem z V I P-em, ale one są takie, one byłyby ładniejsze po pierwsze, gdyby miały taki ciemniejszy kolor, bo to jest taki typowy żółty. Gdyby na przykład miały, y, nie były aż tak puszyste. Kurczę, naprawdę nie wiem, bo kitkę, kitkę znowu nie. Kitki znowu nie, bez sensu. Tak się zast-, o, a nad tymi dwoma kitkami. O, taka uczennica w sumie to może być. Albo dać tamte. Zobaczyłam przed chwilą ta kita. Chociaż nie, to może być, ale chyba jeszcze kupię jakąś, nie wiem, coś na głowę. Nie, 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 nie. E, przed chwilą to było.
Już wiemy. Dobra. I chyba tak. Jeszcze kupię coś na głowę, ale nie wiem właśnie co. Opaskę jakąś? Hmm. Jeszcze coś dokupię. I dokupię jakieś akcesoria. Ale coś na głowę. Hmm. Szybkie torebki, jakieś nakrycia głowy bardziej. Nie, taką nie, taką nie opaskę. Właśnie ona tak sobie pasuje. E, po prostu opaskę, na przykład jakąś zwykłą, ale to chyba zawsze jest opaska z czymś. O, albo taką kartkę, chociaż ona też jest taka. O, chociaż to w sumie... Hmm, no nie wiem. Bo y, zauważyłam... O, pozdrawiam Dusiunię. Y, pozdrawiam bardzo Dusiunię. Hmm. Pozdrawiam również Angelę, ale nie wiem czy... Pozdrawiam, pozdrawiam. Hmm. Tak, jeśli chodzi o prezenty, super. Pozdrawiam Mylen. <laughs> Y- <laughs> Pozdrawiam Smile Worlda. Y- O, super. Promowanie się, ekstra, ekstra. Y- Dobra. I tak, właśnie co do tej opaski. No kurczę, no nie wiem. W sumie to... Hmm. No nie wiem, czy coś kupić, czy nie. No trudna decyzja, no trudna. No nie jest tam dla mnie żaden problem, nie wiem, wydać, nie wiem, czterysta starcoins na opaskę, tylko czy to właśnie tak pasuje? Hmm. Wiecie co? Chyba zostawię, chyba że bez żadnej kokardki. O, albo już wiem. Albo wyjdę z tego, wejdę w ciuszki. Mówiłam coś na temat y, tych pozdar itp. Mm, właśnie, szukam chwilę, zaraz zobaczycie zresztą. Mm.
E, Okej. Hmm. Właśnie szukam takiej... Kanał, okej. Już podaję, już, już. Okej. Tutaj chyba zaraz powinna być. Ta. Pasuje? Pasuje? Dobra, pasi, pasi, pasi. No to? O, skolczy, kolczy. Dobra. Pasi, hmm, lepiej tak? Czy lepiej tak? <laughs> No nie wiem. Nie, dobra, niech będzie tak jak jest. Tada! Tak, wiem, super ekstra pulpit. Dobra. Mm. Takie świnki. I tak, od razu sobie zrobimy look. Y, jak nagrywanie. Dobrze. Y, I tak. O co chodzi? A. O matko. I tak. E, odpisuję, odpisuję przecież. O co chodzi? O co chodzi znowu? E, uczeń. Dobra. Już odpisuję, o co mu chodzi. Dobra, i chyba to by było chyba w sumie na tyle w tym odcinku. A przyłączę się. Będzie. Niech będzie. Matko boska. I tak, to by było na tyle w tym odcinku. Ja się z wami żegnam. Myślę, że było w sumie spoko, więc dajcie łapkę w górę. Zasubskrybujcie mój kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie. I no to żegnamy się wszyscy.